To jest Jessica. Jessica była wychowywana tak, że chodzi za ludźmi jak pies. I nasi uczniowie często ją biorą na spacery tutaj po terenie. I bardzo lubi, jak się głaszcze i czesze. I teraz chyba ją niedługo czeka pielęgnacja, bo jest cała w sianku. A za nami gdzieś tutaj dookoła biega sarenka. O, tam z tyłu jest. I sarenka ma na imię Melo. Jest u nas od dwóch lat. I wychowywała się w gospodarstwie. Yy, I razem z psem biegała po podwórku, więc też jest bardzo przyjaźnie nastawiona.
Jaka ty jesteś piękna alpaka! Cześć, alpaczko, jaka ty jesteś gustowna!
To jest Fresa. Jest mamą tego białego maluszka, który urodził się w czerwcu. Pamiętacie pewnie małą Mi, bo część z was na niej jeździła. Nasza szefowa stada. Cześć! <laughs> Pozdrawiam was wszystkich serdecznie z ośrodka hipoterapii w Helenowie i czekam na to, aż się spotkamy, jak tylko będzie możliwe, i na zajęciach na koniach, i na terapii ręki. Do zobaczenia wkrótce.